Once we were many, now we are few. Among us, a legend, the one they call Geralt of Rivia, the White Wolf.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Lecimy do wsi. W ostatnim odcinku spotkaliśmy świnię. Tak, dokładnie. Tutaj ciągle nie mam pojęcia, gdzie to jest. Niestety nie mam pojęcia, gdzie to gniazdo tych guli jest i nie mogę się go pozbyć. Czy ten niedźwiedź znowu zrespił?
Dalej, Płotka, dalej!
Dobra, gdzie on jest?
Pomocy, ratuj!
To już ostatni, wioska jest bezpieczna. Na razie.
Oczywiście sobie zlutujemy to, co tutaj miały te...
Jątek?
No?
Wiem już, co stało się z miejscowymi. Padli ofiarą klątwy.
Co pogadaliśmy.
Aha, i co? Możesz ich odczarować?
<laughs>
Tak, ale będziesz musiał mi pomóc.
No, no dobra.
Zastanawiam się, dlaczego ciebie nie przemieniło, a resztę mieszkańców tak.
Bo nie poszłem z nimi?
To nie brałeś złota ze świątyni?
Yy, nie, po co mi?
To kradzież złota wywołała klątwę. Wiesz, gdzie ono jest?
Schowałem.
Trzeba odnieść je na miejsce i muszą być przy tym wszyscy mieszkańcy.
Oho, yy, czyli co?
Weź złoto, a ja zbiorę świnie.
Jakie tępy.
Spotkamy się przy młynie i razem pójdziemy do domu wieprza. Powinno się udać.
Uratujemy ich! Wezmę złoto!
Mhm.
Muszę jakoś zagonić prosiaki na miejsce. Może akcji?
Ruszajcie pod młyn, świnki, i zaczekajcie tam na mnie. Dalej, panie świnia.
Ja pierdzielę.
Idziemy, proszę prosiaka.
To jest chyba najgłupsza misja, jaką widziałem, kurna, w Wiedźminie.
Są wszyscy poza Igorem.
Igor na nas czeka. Pamiętaj, żeby na miejscu odłożyć złoto tam, skąd je wzięliście.
Ty bierz świnie, ja niosę i odkładam.
Chociaż to zrozumiał.
Ruszajmy.
Ruszajmy!
Dalej na miejsce.
Liczebność trzody dziewięć na dziewięć. No okej. Nie zaszkodzi mi tutaj zlutować. Wow. Abym dostał w pyrkę.
Przesuwać się żwawo. Ruszajcie się.
Nie wiem, czy trzeba, ale lepiej, żeby każda była oszołomiona niż
Dalej na miejsce.
Potwory zrobią im krzywdę! Broń! Broni! Potwory zrobią im krzywdę! Broń! Broni!
na luzaku.
No, ruszać się.
Idziemy!
Przesuwać się żwawo!
A!
Poczekaj!
Coś, coś się... Co, co to było? A, okej. Dotarliśmy już.
Znowu jestem sobą. Dziękuję ci.
Jeszcze nie pora na radość. Policzmy ludzi.
Prawie wszyscy są. Dziękujemy ci, białowłosy.
Mieliście szczęście, że Jątek mnie tu ściągnął.
To przecież Jątek przyniósł klucz.
Pewnie wiedział, że złoto jest przeklęte, dlatego nie chciał z nami iść.
Ale ja nie. To Igor! Igor chciał!
Nie wykręcisz się, łajzo! Brać go!
Ratunku!
Kto pierwszy podniesie rękę na Jątka, straci ją.
Spokojnie, my tylko tak.
Jeszcze nas to dziwadło pochlasta. Chodźmy stąd szybko.
Uff, dziękuję.
Lepiej nie wracaj do wioski, to się może źle skończyć. Znajdź sobie jakieś inne miejsce.
E, no, ten... E, no dobra.
Ja nie wiem, on im pomógł teraz tak naprawdę. No nie mógł wiedzieć o tej klątwie, nie? No ale... Co tu dużo mówić. Dobra, misja skończona. O. Mogę ten skarb podpierdolić? Nie mogę. Szkoda.
Dobra. No dobra. Weźmy sobie jakąś kolejną, kolejne zadanko poboczne. Dobra. Tu jest nasz szósty level. O matko, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, gdzie to jest? Ja pierdzielę. No to powiem wam tak. Zajmiemy się znacznikami chyba raczej. Bo to... Tylko sobie sprawdzę udźwig. Aha, okej. To raczej nie zajmiemy się w tej chwili znacznikami, tylko zajmiemy się opróżnieniem, że tak powiem. Weźmy sobie tutaj.
Dalej.
Zajmiemy się opróżnieniem naszego ekwipunku, ponieważ mamy strasznie zawalony.
Rusz się!
O dobra, tam jest gdzieś ten znacznik. A, w ogóle nie pojechałem tam, gdzie chciałem, no okej. Nie wiem, czemu chciałem, <laughs> pomyślałem, że jest ten znacznik w wiosce. Dlatego już tak tutaj jechałem. Ale gdzieś indziej go sobie zaznaczyłem. Dobra, niedźwiedź to tam nas mało interesuje w tej chwili. Wilkami też mi się nie chce teraz walczyć. Dobra, jest tutaj szybka podróż. Eee, dobra, gdzie tu możemy sprzedać tej temy? Tutaj we wsi, ale myślę, że udamy się jednak tutaj, do kasztelu, bo tam będzie miał na pewno więcej kasy, żeby mu to sprzedać.
Niezłą robotę podłapał mój luby, ha?
Ano, nie kiepską.
To po pierwsze, a po drugie będzie tu chyba misja jest też w tym miejscu, z tego co pamiętam.
To na wozach wały sadła leżały. Boczki.
Wiesz, co to wpierdol korekcyjny?
Nie, ale chcę wiedzieć.
No, no. Blady jesteś jak gówno owsiane.
<laughs>
No, no. Blady jesteś jak gówno owsiane.
Opodal Podgaj jest w grotach elfie cmentarzysko. Siła potworów się na nim lęgnie.
Fajnie. Dobra, ekwipunek, szybkie sortowanko, gorsze, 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 lepsze, gorsze, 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 lepsze, gorsze, gorsza. Ale nie można ich założyć, dlatego no,
Dziewucha sama się prosi.
Co mogę dla ciebie zrobić?
loda.
Masz ciekawy akcent. Jesteś ze Skellige?
Z Ard Skellig. Całe dzieciństwo mieszkałam w Holmstein.
Czemu wyjechałaś?
Zawsze miałam dryg do kowalstwa. Całe dnie siedziałam w kuźni. Lubiłam tam wszystko. Żar paleniska, zapach rozgrzanej stali, huk młotów. Kiedy skończyłam siedemnaście lat, ojciec powiedział, że niczego więcej nie jest w stanie mnie nauczyć i wysłał mnie w świat, żebym doskonaliła rzemiosło. Minęło parę lat i zdobyłam szlify mistrzowskie, a potem wybuchła wojna i wylądowałam tutaj.
Co masz?
Dobra. No i to rozumiem, jak kowal ma tyle hajsu. <laughs> Nie! Gdzie ta kusza jest? E, no nie mówcie, że... Bez kurwa jaj. Serio? No i... To by było na tyle z mojej kuszy nowej. Ale to nic nie waży, te przedmioty rzemieślnicze to jest akurat spoko, książki tak samo. Ważą tyle co nic.
Ekstra.
Bywaj.
Sprzedałem coś, co było mi potrzebne. Zajebiście.
Chcesz obejrzeć nasz... Uzbierali?
Pokaż mi swoje...
Rupiecie. Mam już to wszystko przeczytane, więc mogę to w praktyce sprzedać. <clears throat>
Bywaj.
A jakby twój stary z moim też spróbowali takiego rzemiosła?
Dobra. Płotka, czy ty nigdy nie możesz się...
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da.
Tempo, tempo!
W tygarach jak jakaś babka się.
Czy ty, Płotka, nie możesz nigdy się zrespić w lepszym miejscu?
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
Albo jak to dzisiaj było, pedałem kappa.
E, kopnąć cię w żyć!
Żebym ja ciebie nie kopnął. Dobra, jesteśmy tu. Dajmy się tu. Tych znaczników mam kurna tyle, że już lepiej nie mówić. Więc trzeba powoli robić te zadanka. A, oczywiście skleroza, miałem misję w... tam pewnie jakąś.
Przyjdą oni.
Nawet nie zwróciłem na nią uwagi. No, zajebiście. Psy, naprawdę. To już jest lepsza zabawa.
Dobra. Sprawdźmy, co tu jest za skarb jest jeszcze. Dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, no to zostawcie kciuka w górę. Muszę kurna iść zamknąć okna w mieszkaniu, bo się robi ciemno i będzie zaraz padał deszcz. A ja sobie siądę i będę dalej grał w Wiedźmina. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Once we were many, now we are few. Among us, a legend, the one they call Geralt of Rivia, the White Wolf.